No dzień dobry! Czy Śląsk jest Śląski? No, witam widzów w nowym naszym odcinku dzisiaj będziemy... Czy, wie, czy wiedzieliście, że Śląsk jest Śląski? Super. Dzisiaj będziemy składać LEGO XBOX... Ale naprawdę Śląski jest Śląski. No Dzisiaj będziemy składać LEGO XBOX. No. LEGO XBOX. Tak LEGO XBOX. A raczej MEGA. Mega klaski. XBOX. Po prostu klocki. Klocki. Jest 23.25. Ciekawe czy ktoś to będzie w ogóle oglądał. Będę w przeglądarkę. YouTube. YouTube Kids. Nie, nie Kids. I teraz... O, jest moje konto. Wyświetlę swój kanał.

ちょっとだけそう。